Witajcie widzowie w pierwszym odcinku Valorantowym. Zagramy sobie <laughs> kompetytywnego. To będzie mocno, w sensie... Mam brąza jeden, bo nie wiem, ostatnio gram takie słabe mecze. dwanaście dwadzieścia trzy, widzicie to? Co to jest? Albo, no dobra, to, to też będzie takie tragedia. To, to w ogóle jeden do trzynastu. To fajnie zagrałem. Tu ciulowo, tu ciulowo, tu ciulowo, tu ciulowo. No więc czerwony dywan lekki jest. A więc zaczynamy. O! W końcu meczyk jakiś. Pawem. To mapa, na której grałem ciulowo. Piknijmy coś może pod team w końcu. Uuu. I solo graj, no. To był moja jeden z pików, żeby dobrze zagrać. Okej, Omen. Skye może? Sage. Znaczy no Skye by się przyda. Skye, Sage w sensie może jakaś. Jakaś saga? Skye, no. Skye? Nie no. Nie, to już nie pikuję duelisty.
Hmm. No nie wiem, no ten ziomek nie pikły, więc nie wiem, co piknąć. Dobra, dobra, piknę tego Chambera.
You have good taste, my friend.
No mało postaci w ciul w ogóle. Odblokowanych mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć postaci. Chyba dożyje ktoś tutaj. Napijmy się. O, zdążowali! Oj ja. Może być jakaś lepsza mapa.
Match found.
Okej. Please bym chciał. O matko. <clears throat> No, to będzie ciężko. Tu będzie ciężko. Nie zobacz z tym ziomkiem. No. Znowu jest to Crema. Ja pierdzie. Zastrzelę się.
Go. Let's go.
Okej, Chamber poszedł. Okej, no tutaj jest taki team team comp będzie. Okej, mamy Tejo. No nie są takie może pisać. Ale mamy trapy na plecy, mamy, mamy smoki. No, mamy dwóch duelistów jeszcze. Okej. Nieźle. Dajcie znać, widzowie, jakie, jaką postać teraz mainować, bo na razie mainuję no ją. Ja wiem, że ona nie jest jakaś dobra, ale mi mega dobrze idzie na niej, więc... Ale chyba Waylay ogólnie będę chciał. Ogólnie, a czy z tych najbardziej wszystkich? To na razie chyba Viper? No Viper chyba najbardziej, a do Waylay druga. Znowu dodżują. O. Mhm. Zobaczymy, czy będzie forma, czy będzie forma to ciasto. Wydaje mi się, że to drugie. O Boże, jak to na Warszawę.
Ah, what hope do these criaturas have?
To nie mogę dać gówno, bo teraz będę, będę wydziedziczony chyba z Polski.
I almost pity them.
Dobra, gramy po, te, po tego. Amazing. Dajcie znać, czy odcinek z C S A, bo wiem, że na jednym live grałem w C S A. Chwilę, więc...
Widzę kebab już. Kebab już niedługo, widzowie. Kebab naprawdę już. Już niedługo. Już, już puka do mych drzwi, naprawdę. Puka. Że to szukanie gry to wam może cięcie to sobie, wiecie? Bo nie wiem, czy chcecie oglądać. U. To może być.
Here.
No robi. O Boże.
Got him.
O, jestem gównem. Dobra, nie wiem, nie wiem, co ja zrobiłem, nie wiem, jak ja to killnąłem. Widzieliście to, co ja zrobiłem? Jestem najgorszym graczem na świecie chyba.
Blocking sight.
To to dasz. sześć H P.
One enemy remaining.
Gdzie jest Saga? Tak jest.
Flawless.
O, nice. Ale widzowie, nie wiem, ale warzywko.
We crushed them.
Ale warzywko.
I do like winning.
Ale warzywo. Tragedia. Ty robisz. Tak to jest klasika? To jest normalna jakaś?
Reloading.
Mam nadzieję, że nie wiem, co to za skin. Hmm. Cze...
In we go.
Czemu on gra z... Cze... What the f... Co to jest za team? Co? W ogóle ma dziewięćdziesiąt dziewięć pingów.
Reloading.
Po co ja to pikowałem w sumie? Jestem obity tylko.
Enemy
Stealing sight.
O! U. Dobra, czekajcie. Czekamy chwilę. Musimy... Robimy chyba. O, no nie! Nie, nie widzieliście tego. Mam nadzieję. O, mi daj, no. No to fajny pik, fajny.
Last player standing.
Jestem gównem. Jestem największym gównem. To widzowie, dobra, killałem dwóch, nie? Do jednego i piętnaście nie?
Their lives are so meaningless.
I możecie pomyśleć, nie dobra runda, nie? Ale co ja zrobiłem?
Might as well give them to me.
To tragedia. <clears throat> No to pikniemy mida, weźmy tego spajka ode mnie, czemu ja go ciągle mam. No to pierwszy mecz dzisiaj rozgrzewkowy. Więc widzowie, no nie wiem, która jest godzina. dwunasta to wszystko dlatego, że jest dwunasta, pierwszy, pierwsza gra dzisiaj.
I will break the balance.
Okej.
Adios.
No i ci, cia, cia, ja to takie trzymam.
Reloading.
Silence.
Still in sight.
Give me my vandal!
There.
Give me my vandal. Oh.
<laughs> Yeah, P C D. U. Okej. Cię popisałem, cię popisałem inteligencją tym spamem.
One enemy remaining.
Cię popisałem robieniem gówna chyba. Plant! Oh man!
No, because you stole my vandal.
Reloading.
No, o, tu jest. O, ale ten gównem, ja pierdolę.
And I'm still hungry.
Widzowie, nie widzieliście tego.
Reloading.
I survived obliteration.
Omen jeden jeden dwa troluje.
I will survive them.
Nie dam mu speka, bo będzie trollował. Ja tak gdyby teraz full skupienie, żeby nie było takiego gówna. Co ty chcesz? Nie widzę kogoś na Warszawie.
Does anyone have funds? Merci.
Masz tego Shortiego. Gra opa? Czy sobie dobra, to Chamber. Piknij, śmieciu. No mi heada wypieprza.
Spike down mid.
No i to takiego heada, no nie wiem.
Ay, corazón.
A Chamber w ogóle ma reakcję, jakby był człowieku...
Give in.
Jakby był jak, jakby miał czterdzieści lat. Jak gram gówno, wiem, ale...
I have the spike.
Ale gdzie na tabelę, tak? On, nie wiem, nie wiem, czy on wie, nie? Że on może tego flasha dać ogólnie przez, przez ścianę.
Light munition.
Don't play for the skin. <laughs> Etam. Chamber napisał. No nie puszuj tej. No. No. No daj to!
One enemy remaining.
All missiles away.
Czemu on tyle czeka? On już mogę go stąd podjechać i mu wypieprzyć.
Drone going out. Drone is down.
I on jest upośledzony. O kur...
That's the job.
O!
Get used to it.
Take the protector. No, no, super. Can you give me the protector?
Weapon choice, it is so personal, no? You pick a gun and it tells me who you are.
Widzieliście to? <laughs> Widzicie? Ja opa dostaję za friko. <laughs> Dostaję opa. To jest niemoż- niemożliwe.
There.
Ja tak po prostu dostaję opa. Macie tego spajka. O. No dobra, to ja nie idę. Ja nie idę mida.
Nie no, co jest? Co ja robię?
Spike down B.
Co ja robię? <laughs> Ja pier... Ale jak oni przez ścianę wykoło tak?
Reloading.
Nie wiem, jak oni kilają, jak oni grają takie gówno.
Enemy spotted.
Zobaczcie, jak oni gówno grają na moich, na moich teammateów.
All missiles away.
A co oni grają na mnie? Co ja dostaję? Jakie, bo- jakie bombki?
One enemy remaining.
No i już się wypieprzyli. Oni takie gówno grają i dostaję takie bombki.
Locating target.
No nie wiem, to jest niesamowite. Już nie grają jakby na mnie, jak nie wiem, kurde. Ale crosshair placement.
seventy-eight Reyna.
Ale to w sumie. O, bled.
thirty seconds left.
Tu ci może wyjść omen.
Plant.
Da się zaplantować, nie? No, jak tam gówno.
Spike planted. Stealing sight.
The symphony of death.
Widzowie, my to przegraliśmy, nie? Ja w to, ja w to nie wierzę, my to przegraliśmy tamtą rundę.
Don't worry. You get
Naprawdę, my to przegraliśmy. To znowu opa, ja też mogę sobie grać opa. Ja nie gram opa. No, no ma sto pingu i ma tyle killi co ja! Lepsze staty ma. Mam dziewięć. Ludzie, co ja robię? Jak ja mam zagrać? Jak, co ja mam zrobić? Dobra, ja po prostu nie będę puszował.
Spike drop.
Ten spajka. Ja czemu będę lituję? Nie tu dasz. Nie, no co ja robię?
Last player standing.
To celownik do mojego aima chyba. O. Spoko. Zarąbisty. Biorę ten. Dajmy ze snajpy taki. Nie. No to ten niech będzie. Dobra, ale czemu się to wszędzie zmieni?
I got the spike.
Tylko chciałem sniper scope wziąć. Ten. Tu zielony jest.
The enemy fears you, Reyna. You can use that.
No był zielony, nie? Dobra, niech będzie na celownik. Jest niesamowite, co ja robię. Mam ulta w sumie.
There.
Ja tak będę grał, to ja nie wiem, jak ja chcę robić Silvera, nie? Na przykład na jednym koncie to na dwa akcje temu miałem Silvera.
Yeah, go to A, please.
Dobra, idę to.
Let's go to A with us, okay?
No.
Shut up, fucker.
Ja pier...
Enemy spotted A. There.
<laughs> Musiałem nacelować.
One enemy remaining. Flawless.
Nice.
Killjoy is an offense to Radiance.
Let's go. Dobra.
I'll break her apart.
Nie odwalili takiego gówna.
That how old are you?
Ja pikniemy mida z tym mocno. Wyrzućmy spajka do Chamba. Ja piknę jako Jetka z dashem.
On my mark.
Nie wyżej cofnę. Wszystko przez to, że mamy dziesięć pingu czasami. Co ja pier... Mam reakcję jak jakiś idiota, ale to jest dobrze. Ile jest dead? <clears throat> Nie spodziewałem się, że Sage będzie tam stała ogólnie i kucała, nie? Dlatego takie gówno zagrałem.
Really?
No osiem H P. Dobra, Chamber jest tam.
Blocking sight.
Możemy cofać. Co to jest? What the fuck za team?
Last player standing.
Ja nagrę...
Spike down B.
Which gun to pick this time?
No nie chce mi się już w tą grę grać, nie? To trwa szesnaście minut, żeby... Ale to skipniemy wam parę rund może? No nie wiem, żartuję. Dziewiąta runda to jest.
Who will I spot first?
Aha.
Spike down B.
Kto tak gra, no? Kto? Normalnie tak gra, no proszę.
Was. Oj, oj, widzowie, oj.
Jak, wytepa, jak wiedziałeś, że się wytepał, to mogłeś po prostu rozwalić.
Wyma. I'm here już, I'm here.
Weź się
Spokojnie.
Dobra, co miałam zrobić? Bo ja... Ja...
Słuchaj, tak, słuchaj, tak.
Szybko, broń, broń, broń.
Dlaczego używamy tego interceptora na rozwalanie, żeby, żebyś nie zginęła przypadkiem przy tym. A jeśli mamy informację, że Chamber wytepał i nie ma go tutaj, to wystarczy go podejść
Jaki?
Okej, dobra, ma sens.
i rozwalić, nie, nie wastujemy interceptora. A kolejna kwestia, jak już tu nic nie było i tak dalej, to lepiej nie oddawać kasy, znaczy nie oddawać
Czemu mi karamel leci w tle? Czemu mi karamel leci w tle? W tle?
Down B.
No what the fuck?
Last player standing.
Bo się skapnąłem... Skapnąłem się po tym pierwszym kilo, tak było. Mamy karamel leci. Niesamowite.
thirty seconds left.
Nice.
That one's dead.
One enemy remaining.
Sobie w tym czasie jem frytki, nie? Jakby jest dobrze.
I have.
Round in the half.
No.
Don't be cheap. Spend it all before it's gone.
Zagraliśmy.
I have extra money if anyone needs.
I need this. Thank you.
Skibidi. Um. Go back, please. Czemu?
I get what I want.
Nie wiem, jak się pisze, ale dobrze jest. Może dobrze napisać.
They will cower!
Myszka mi coś tam. Ale kulkę mi dała. Kulka w lebek. Ty szmat.
You should run.
Go ahead. Stand your ground.
Teleport's gone.
Gdzie on jest? No, kto tak gra?
Spike down mid. Last player standing.
Dobra, nie wiem, G K, no co, jak oni grają? Wezmę się stawia taki śmieć na plecach.
Switching sides.
If they think it is more honorable to resist death,
Nie, wy tu proszę do mnie, ja wpadłem z brąza już. No, gdzie jest? <clears throat> Very good. Nieważne. Aha, oni tu są wszyscy.
G G.
Spike planted.
Dwóch jest A.
Last player standing.
No ja pierdolę.
One bullet per enemy. That should be enough, yes?
Myślę, że odcinek będzie na to, że spad, spadłem z brąza, nie? No ale jaki team za to? Uff. dwa dziesięć omen. Pozdro. Pozdratki dla was.
We win, we survive.
Chyba, że to chłopaki.
Enemy spotted.
Jaki zas.
Spike planted.
Dobra, czyli będę nie pierdoli. Pierd... Zejść tym wallem szybciej. Będzie kampił, nie? Nie wiedziałem. To jest taki obvious.
Last player standing.
Co ja mam zrobić? No co ja mam zrobić? Już się chciałem zanożować. Nie wiem, co mam zrobić.
Wind, show me where to go.
trzynaście omen? No ciężko, ciężko. Fuck you, omen.
Fucking bitches, motherfucker.
Dobra. No za tyle na mnie biegnie chyba.
Kto tak gra? No kto? Kto tak gra? No proszę was, no kto? Nice, Omen, Omenita.
Spike down B.
W końcu Omen coś robi. Ja pierdolę. Żygać mi się chce, nie?
Last player standing.
Żygać mi się chce, jak to widzę. Ja bym zrobił flash i zapach.
One enemy remaining.
No i cały tam.
Wow, bitch.
Take aim, then fire. Let's not complicate it.
Jest odcinek, bo ja spadłem, spadłem z brąza jedynki.
Go to fuck my ass.
I class you talking something, what are you talking about?
Amazing,
Le, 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 le. Тупорылый ебанат. Нахуй пошел уебище.
Idi na chuj ty Ukraińcu wypie...
No widzę, przepraszam was, mieliście tego. Cięcie, przepraszam.
Match point.
Ale wygląda to tak,
Remember, I hit them with explosives, then you go in.
że już Omen mnie wyzywa.
No la vayan a
Robi dziewięć trzynaście, no dobra. Będzie mu lepiej, nie? Ale przegrywamy cztery do dwunastu. Pozdro. Ja takie... Przepraszam. Ja takie gówno.
Keep up.
Zero ma. Nice.
You will not kill my ally.
Na minusie ma. Leży. Czekajcie, widzowie. Poczekamy. No!
Last player standing.
G G. Jak jest?
Spike planted.
Nice. Team. Ja pierdolę. <clears throat> Jeżeli chcecie więcej odcinków z Valoranta, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę, bo ja nie wytrzymam tego. Patrzcie, co on robi.
Attackers win.
Goti. No jak jest. Nie wypijcie drużynę. Widzicie, widzicie to? Wy to widzicie, nie? Ja miałem brąza dwa. No dobra, żartowałem. Miałem brąza jeden siedemdziesiąt R R, nagle ja, przegrana, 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 przegrana. A i, i brąz trzy jeden R R. No i Iron trzy. No to jest... To jest...
U, ale itemki. A dobra, a dobra skiny w sklepie. U. Ale gówno. Mm. Mega gówno. O! Mm. Uff. Nie, mi się nie podoba te skiny. O, to jest fajne, to ta klasa mi się podoba. Lubię te skiny. No to akurat te skiny są fajne. No, sik. Co to jest? Mhm. A co mi się Vandal nie podoba? Jakiś nie jest jakiś... Chyba ma zeza. No nie wiem, że się nie duszają i wierzę, że oni są za kasę. What the fuck? Night Market mam widzę takie, jakbyście pytali. Dobra. Żegnam się, to, to był gruby odcinek, myślałem, że to wygram, szczerze. Na początku, ale że pojechali z nami przez team. No G G's, no. Co ja mogę powiedzieć? No, to razie widzimy się w kolejnym odcinku. I to już będzie kebab.